Animowany tytuł jest pluginem, który umożliwia tworzenie animacji tekstu. Po wywołaniu, umieszczeniu pluginu na stronie nadajemy mu etykietę, czyli treść, którą chcemy, żeby była widoczna na stronie. W zakładce Wygląd możemy określić wielkość fontu, a także rozmiar odstępu pomiędzy czcionkami lub jaki rodzaj czcionek ma być widoczny na stronie. W sekcji Animacja wybieramy jedną z wielu dostępnych animacji oraz określamy czas jej trwania.